Witajcie kochani, ja jestem Deszari LPS, a wy oglądacie mój kanał. Tak, ktoś by to nie wiedział. Tak. Dzisiaj będzie parodia szkoły, mojej szkoły, a dokładnie mojego dnia w szkole. I proszę brać to z dystansem, jest to stworzone w celach humorystycznych i... Ale to nie znaczy, że też tak nie jest, bo niektóre scenki stąd będą prawdziwe. Także zapraszam do oglądania.
Już wstałaś? Nie, jak widać. Co dzisiaj masz za lekcję? Dzisiaj mam polski, matematykę, biologię, WF i historię. Ale na chyba biologii mamy zastępstwo, albo na historii, ale tego jeszcze nie wiem. Dobra, masz jakieś dzisiaj kartkówki albo sprawdziany? Chyba nie, nie wiem. Dobra, jedz i się szykuj, bo się spóźnisz. Tak, jakbym nie wiedziała. Jak co dzień przeciskanie się taki korytarz pełen ludzi, czy tam pet shopów.
Sorry, przepraszam. Sorry, sorry. Hej. O, hej. Siema. Dzwonek jest za 2 minuty. Aha, spoko. A idziemy w ogóle dzisiaj na te dodatkowe? Tak, idziemy, ale w ogóle są? Nie wiem, by trzeba było się zapytać pani. No. Dobra, może chodźmy już pod klasę. Jak zwykle nasz nauczyciel wchodzi na końcu. Chwila. Co? Nauczyciel?
Od razu lepiej. Tak, mam nauczycielkę. Dzień dobry, wstajemy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Chociaż i tak pewnie cała klasa i tak nie powie dzień dobry. Dobrze, siadamy. Rozpakowujemy się i otwieramy książki na stronie 128 i robimy zadanie 5, 6, 7. A i w ogóle zapomniałam dodać, że ja w ogóle nie siedzę w prawie przedostatniej ławce, tylko w pierwszej i w środkowym rzędzie. Ja siedzę z moją przyjaciółką. Co? Dobra, przejdźmy już do filmu. Proszę pani, a jak już ktoś zrobił te zadania, to co można robić? Możesz zrobić kolejne zadania na kolejnej stronie. Dobrze. Psst, Rose. Co? Zrobiłaś już? Nie, jeszcze nie. A ty? Też nie. A umiesz to czwarte? Mieliśmy w ogóle czwarte zrobić? No tak, nie słuchasz pani? No tak średnio. Dobra, nieważne, już nic. Okej.
I w sumie tak jest przez całe lekcje, a mamy ich zazwyczaj 6. Później wracamy do domu, ale no, klasa wraca do domu, a my mamy jeszcze zajęcia dodatkowe z matematyki.
I zapomniałam dodać, tak, tylko ja, moja przyjaciółka Wera i jeszcze jedna koleżanka, Agnieszka, serdecznie pozdrawiam. Tylko my chodzimy na dodatkowe, bo druga klasa, z którą też mamy również dodatkowe, jest na wycieczce. Chyba. Dobrze, dziewczynki, co przerabiałyście dzisiaj? Dzisiaj miałyśmy odejmowanie liczb całkowitych. Chyba. Ale jeszcze sprawdzę. Tak, to było odejmowanie liczb całkowitych. Dobrze, a mieliście jakieś zadania domowe? Tak, mieliśmy. Dobrze, to otwórzcie na tej stronie. Mogę zobaczyć? Tak, jasne. Mhm, dobrze. Dobrze, to może do pierwszego przykładu niech przyjdzie Emil. Następny niech zrobi może Agnieszka. I ostatni Rose.
Później to przepisujemy z tablicy. Na końcu to przeważnie do końca lekcji, później pani coś tam robi w papierach, a my sobie rysujemy po tablicy. Tak, jest ekstra na tych dodatkowych. Później jest dzwonek i idziemy do domu. I to w sumie wszystko, oprócz tego, że przeważnie wracam z Agą do domu i rozmawiamy jakieś 10 minut na klatce. No. To parous. Pa. Pa. No pa. Dobra, idziemy? No spoko. To jak tam u ciebie? Całkiem, całkiem. I w taki oto sposób dojechaliśmy do końca tego jakże wspaniałego filmu. Tak. I to był jakby tak mój w skrócie dzień w szkole. Ale bierzcie to z dystansem też, chociaż w sumie tak jest. Ale za to na dodatkowe chodzę tylko w poniedziałki. No. <laughs> Dobra, nieważne. Dziękuję wam za oglądanie i jeszcze raz pozdrawiam dziewczyny, które w sumie grały główną rolę. Czyli Dawary LPS TV i Agę, moją koleżankę. Także serdecznie Was pozdrawiam i pa!